Gorące latynoskie rytmy i tańcząca młodzież, jednak w tej akcji przede wszystkim liczyło się zachęcenie pań do badań profilaktycznych.
Większość naszych uczniów to są dziewczyny, dlatego dla nas też ważne jest to, żeby dbały o swoje zdrowie, żeby się badały, po to, żeby uniknąć w przyszłości problemów. A uczniowie, jak widać, są bardzo chętni. Dostaliśmy zgodę na to, żeby przygotować 100 uczniów do tańca zumby. W ciągu 2 dni zebrało się 170 osób i była jeszcze lista rezerwowa.
I jest to bardzo ważne, żebyśmy ćwiczyły w taki sposób, bo dodaje nam to kondycji i również promuje całą akcję.
Jest też ważne, żeby się badać.
Kampania Jesteś ważna zachęca panie do badań jest prowadzona od kilku lat przez władze powiatu lubińskiego.
To, co w tym roku, czego dokonano, to jest po prostu mistrzostwo. Naprawdę myślę, że kampanie, a zwłaszcza te na rzecz zdrowia, może zabrzmi to nieelegancko, ale zdrowia kobiet, bo jestem kobietą i jakby wiem, że kobiety dla kobiet powinny również podejmować różne działania, propagować, namawiać, zachęcać, ale właśnie poprzez takie chociażby formy jak dzisiejsza, udział w zumbie, w drugim ogólniaku, do której zostały zaproszone dziewczyny i chłopcy, też są uczniowie tejże szkoły, do zabawowej formy, ale to również propagującej i przekazującej tę ideę, żeby się badać.
W tym roku po raz pierwszy w akcję zaangażowało się drugie liceum ogólnokształcące, które zaprosiło do udziału w Różowej Zumbie.
Jesteśmy jednostką edukacyjną, więc musimy w tym kierunku też edukować. Mimo że nie ma przedmiotu medycznego w szkole, natomiast takie akcje pozwalają im zobaczyć, zrozumieć, wiedzieć, że to jest też potrzebne.
Co najistotniejsze, do badań i o dbanie o zdrowie swoje koleżanki zachęcali także chłopcy, którzy chętnie włączyli się do tej akcji.
Uważamy, że to, żeby się badać, jest bardzo ważne, dlatego też tutaj jesteśmy i jest to bardzo szczytny cel i bardzo go popieramy.
Trzeba się wspierać nawzajem i to jest bardzo ważne.
Kampania Jesteś ważna trwa przez cały październik i jest promowana także w pociągach Kolei Dolnośląskich oraz w autobusach lubińskiego PKS-u.